Wigo Serwis Poznań, Wigo Serwis opieka nad nieruchomościami. Temat dzisiejszego filmu to usługi wodno-kanalizacyjne, a dokładnie maszyny do czyszczenia kanalizacji, walizkowe spirale automatyczne. Nowy mój nabytek, firma G-Tools i moja stara, no dwuletnia, prawie trzyletnia maszyna MSW, też spirala automatyczna walizkowa. Wszystkie moje maszyny, które posiadam, są z firmy MSW, ale zdecydowałem się kupić tą maszynę, tą spiralę walizkową. A dlaczego, wszystko powiem w dalszej części filmu. Zapraszam do obejrzenia. Wigo Serwis Poznań. Widzimy się za chwilę. Dobra, przyjechała maszynka, wjeżdżamy na podjazd i za chwilę rozpakowujemy. Mam nadzieję, że przyszła czerwona, bo tylko taka wchodzi w grę, dlatego że wszystkie moje maszyny są czerwone. Zobaczymy, czy czasem się nie pomylili. Wolałbym, żeby było wszystko w porządku. Dobra, podnosimy wieko. Jesteśmy już blisko tego najważniejszego momentu. O, akcesoria. Zaraz zobaczymy. Najpierw patrzymy, gdzie jest maszyna. Jest! Czerwona. Super. No to za chwilę wszystko będę rozpakowywał. To zobaczmy te akcesoria. Jak to wygląda. Końcówki do spirali. No, nie jest to jakiś bogaty wybór, jakaś wielka gama, ale żeby czyścić w nieruchomościach, takich w blokach, na klatkach schodowych, mieszkaniach indywidualnych, w zupełności wystarczy. Słuchajcie, wyciągnąłem wszystko już z tego opakowania, z tej skrzyni. Poukładałem tutaj pod murem i pokażę Wam, co było w środku. Przede wszystkim w małym opakowaniu mieliśmy, albo inaczej, w małym opakowaniu mamy spiralę 16, 5 odcinków po 2,3 metra, 2,5, dokładnie nie wiem, ale chyba 2,3, czyli mamy tam około 11, maksymalnie 12 metrów spirali 16. Bardzo fajna sprawa, w poprzednich maszynach u mnie tego nie było, dlatego chciałem koniecznie sprawdzić, czy będę to wykorzystywał. To jest taki wąż, który montuje się za maszynką, żeby spirala, która wychodzi za maszyną, nie brudziła powierzchni. Bardzo przydatne właśnie w mieszkaniach, w hotelach i tak dalej. Tu mamy świetną sprawę, mamy dużą spiralę.
22 konkretny zwój. Jest tu, dokładnie nie sprawdzałem, ale w opisie jest napisane, że jest 5 odcinków po 4,3 metra albo 5 odcinków po 4,5 metra. No w każdym razie już konkretna ilość, zważywszy na to, że mam już taką spiralę taką i taką, będę mógł je połączyć. Zaraz zobaczę, czy będą te gniazda, czy te gniazda będą pasować i czy będę mógł połączyć tą spiralę z moją starą spiralą. No i teraz to, na co czekałem najbardziej, czego jestem ciekaw. Pierwszy raz kupiłem ten model. Wyciągniemy maszynka. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Ciężka, konkretna. Zobaczę, jak w czasie eksploatacji. Moje poprzednie maszyny wytrzymują bardzo dużo. Są z konkurencyjnej innej firmy. Zaraz Wam wszystko pokażę. A ta maszyna będzie przechodziła teraz u mnie chrzest bojowy. No co, słuchajcie, prawie identyczne maszyny, ta sama zasada działania. Wchodzi tutaj w środek, wchodzi spirala. Tu jest taka specjalna dźwignia, którą dusimy, wtedy spirala jest objęta takim zaciskiem, no i wprowadzona w ruch obrotowy. Dla mnie bardzo istotną rzeczą, kupując te dwie różne maszyny, to znaczy dokupując tą maszynę, był fakt, że spirala 16 i spirala 22 jest możliwość połączenia tego ze spiralą, którą oferuje ta firma. I jeśli uda się połączyć obydwie spirale, czyli tą nową i tą starą, uzyskujemy bardzo długi odcinek. Producent lub inaczej sprzedawca, firma, która handluje tymi spiralami, informuje nas na swoich stronach, że maksymalna długość robocza, jeżeli chodzi o spiralę 16, jest 50 metrów, czyli bardzo długi odcinek, czyli ta maszyna, która ma silnik 1100, jeżeli sobie będzie radziła z odcinkiem 50-metrowym, to jest super. Ale jeszcze większym zaskoczeniem jest to, że połączone dwie spirale 22, czyli większe od tych, które w tej chwili mam zarówno od tej maszyny i od tej maszyny, dają mi łączny odcinek 40 metrów, czyli to już jest bardzo długi odcinek, a firma zapewnia, że spirala 22 może być połączona w długość 60 metrów i ta maszyna maksymalnie przy tych 60 metrach sobie poradzi. Czyli to już jest rewelacja. Jestem ciekaw tylko, czy te zapewnienia, które są na stronie producenta, czy na stronie sprzedawcy, są zapewnieniami takimi naprawdę sprawdzonymi, bo W tej chwili spirali 22 będę miał prawie 50 metrów. Jestem w stanie to przetestować. Mam nadzieję, że maszyna się nie spali i nie zatrze się. Dobra, słuchajcie, koniec tego gadania. Spróbujmy teraz połączyć dwie spirale, starą i nową, i zobaczymy, czy wszystko funkcjonuje, czy ten zacisk jest trwały i pewny, bo najgorzej byłoby, gdyby nam spirale się rozszczepiły gdzieś tam w kanalizacji, wtedy jest ogromny problem. Ok, to wszystko pokazuję. Tu mamy starą spiralę. Zobaczcie, tak wygląda. Już widać, że wyeksploatowana, nie jest taka lśniąca i czysta, chociaż staram się utrzymywać ją w należytej czystości. Mamy jedną część do połączenia i mamy część z nowej spirali, czyściutkiej, lśniącej, jeszcze nieużywanej. I spróbujemy teraz zaczasnąć te dwie, zakleszczyć te dwie końcówki. I powiem Wam, że połączenie jest możliwe tych dwóch spiral, co daje nam bardzo długi odcinek. Jest ono na tyle trwałe, bo dokładnie to można sprawdzić. Zobaczcie, wewnątrz tej dziurki widać taki świecący sworzeń. Ten sworzeń, ten bolec zakleszczył się, wszedł w głąb spirali, w związku z tym stanowi trwałe połączenie. Żeby to rozłączyć, musimy użyć takiego śrubokręcika, następnie przekręcić to i dopiero wtedy następuje wysunięcie. Czyli ten bolec, on zakleszczył się w tym otworze, który tutaj, nie wiem czy to widać. W każdym razie uzyskujemy bardzo długie odcinki i to może nam się bardzo przydać, jeśli chodzi o usługi wodno-kanalizacyjne. Dobra, czyli moje dwie maszynki są. Ta idzie do konserwacji, a ta idzie na testy. Myślę, że w tym tygodniu już będzie zabrana na pierwsze jakieś poważne czyszczenie, pierwszy poważny test. Sam jestem ciekawy, jak się będzie sprawowała. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak to działa ze spiralą. Tu wsadziliśmy spiralę. Wychodzi z tej strony. Założyłem specjalną końcówkę do czyszczenia. Włączamy maszynę i dusimy na dźwignię. I zobaczcie, co się dzieje. Puszczamy i znowu. W tej chwili spirala jest nieruchoma, końcówka. Dusimy.
Ale eksperymenty w warsztacie zawsze wychodzą dobrze. Zobaczymy, co się stanie, kiedy złączymy ze sobą odcinki, kiedy uzyskamy odcinek 12 metrów, 20 metrów, 30 metrów, czy będzie tak samo chodziła dobrze jak ta moja stara. Wigo Serwis Poznań, Wigo Serwis opieka nad nieruchomościami. Wejdźcie na moją stronę, zobaczycie, czym się zajmujemy. No i możecie obejrzeć wszystkie moje filmy, które już mam na kanale YouTube. Trochę się tego nazbierało. Jeśli Wam się podoba, dajcie kciuka. Jeśli macie ochotę oczywiście, możecie zasubskrybować mój kanał. I jak zawsze powtarzam, czekam za Waszymi komentarzami. Czy macie tą maszynę u siebie? Czy wykorzystujecie? Czy ona jest kiepska? Czy ona jest dobra? Czy jesteście rozczarowani? A może używacie jakąś inną firmę? Napiszcie komentarz. Naprawdę jest to dla mnie bardzo istotne. No i co? Zapraszam na kolejny film. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję, że był to film w jakimś stopniu dla Was pomocny. Cześć, Wigo Serwis Poznań. Pozdrawiam.